Cześć, dziś zabiorę Was w podróż po fascynującym świecie talentów CliftonStrengths, znanym także jako badanie 34 cech Gallupa. W raporcie znajdujemy 34 talenty, które dzielą się na 4 główne domeny. Każda z nich jest oznaczona innym kolorem. To bardzo ułatwia czytanie i zrozumienie raportu, co sprawia też, że one są bardziej wizualnie przystępne i po prostu lepiej zapadają w pamięć. Pierwszą domeną, którą chcę Wam zaprezentować, jest domena działania, oznaczona kolorem fioletowym lub purpurowym, to już w zależności od tego, jaka jest rozdzielczość u Was na komputerze, albo też jak pojmujecie te kolory. To jest moja domena, domena fioletowa, czyli tak zwanego działania egzekucji. Cechy w tej domenie to talenty, które motywują nas do działania i kończenia tego, co zaczęliśmy. Są to talenty realizacyjne, pomagające przesuwać projekty i cele do przodu. Osoby, które mają w swoim profilu wiele fioletowych talentów, to tak zwani działacze, to są takie lokomotywy, idą naprzód. No, ja taka jestem. Uwielbiają widzieć efekty swojej pracy, nie spoczywają, dopóki coś nie wydarzy się, kochają checklisty na przykład i spełnienie pod koniec dnia. Te talenty czynią je motorem napędowym zespołów i projektów. To są takie osoby, dzięki którym to wszystko posuwa się do przodu. Kolejna domena, domena wpływania, oznaczona kolorem takim złoto-pomarańczowym. Jest to domena, znaczy talenty w tej domenie pomagają nie tyle wydawać polecenia, co inspirują innych do działania. Te cechy dają moc przekonywania i komunikowania tego, co mamy w głowie, jeżeli ktoś ma taką domenę główną, w sposób, który zachęca innych do ruszenia się z miejsca. Tak? To są tacy inspiratorzy. To jest coś więcej niż komunikacja czy charyzma, która sprawia, że ludzie chcą działać razem z osobami, które tą domenę mają jako główną. Warto pamiętać, że z wielką mocą wpływu przychodzi też wielka odpowiedzialność za to, jak oddziałujemy na otoczenie, czyli osoby, które mają tą domenę, muszą o tym pamiętać. Inspirując innych, możemy być dla nich źródłem siły i motywacji, no i jest to pewnego rodzaju odpowiedzialność. Wielu moich klientów ma domenę budowania relacji, building relationship. To jest domena oznaczona kolorem niebieskim i talenty z tej grupy pomagają w tworzeniu i utrzymaniu głębokich, takich trwałych relacji. Te cechy też łączą ludzi, zarówno zespoły, jak i w relacjach 1 na 1.
Osoby z dominującą niebieską paletą kolorów budowania relacji są mistrzami w budowaniu tych więzi na długie lata. Dla nich współpraca i zrozumienie są absolutnie kluczowe. Bez obecności ludzi czują się jak ryba bez wody. Takie osoby nie mogą na przykład pracować same, tylko w zespole. Ich talenty tworzą atmosferę wspólnoty i pomagają budować mosty między ludźmi, niezależnie od różnic. Tu na przykład bardzo dobrze sprawdzają się w takich multi-crossowych, międzydziałowych projektach. I czwarta domena, domena myślenia strategicznego z kolorem zielonym. Jest to ostatnia domena. W niektórych raportach, tych zwłaszcza takich starszych, mogła mieć taki czerwono-bordowy kolor, teraz obecnie jest zielona. No i jak nazwa wskazuje, cechy z tej grupy skupiają się na myśleniu, na analizie i na strategii. I są to talenty, które pozwalają pozyskiwać dane, przetwarzać je, analizować, a następnie podejmować decyzje, co dalej. Osoby z dominacją zielonych talentów są mistrzami w przewidywaniu przyszłości i rozważaniu różnych scenariuszy, różnych dróg tego, jak coś może się wydarzyć. To jest taka ich zdolność łączenia pozornie niepowiązanych elementów, ale pozwala im dostrzec szerszy obraz, którego na przykład nie widzi wiele osób. Możecie zapytać i pomyśleć sobie, no dobrze, czy to jest tak, że można mieć na przykład talenty z jednej grupy, albo na przykład z dwóch, a z innych nie. Jest bardzo, bardzo różnie. Jest bardzo różnie. Mam osoby, które na przykład mają tylko building relationship i na przykład trochę pomarańczowego, tak? A nie ma na przykład zupełnie zielonego. I to też jest okej, ponieważ to, co jest piękne w tym badaniu, to to, że nie ma złych konfiguracji. Co może być złe? Praca albo miejsce, w którym wykorzystujemy nie te talenty, które powinniśmy, nie te z pierwszej dziesiątki czy piętnastki, a te od dołu, 31, drugi, trzeci, czwarty czy piąty. Jeśli chciałbyś porozmawiać o talentach Gallupa więcej, zobaczyć, jaki masz profil, jak może pomóc Ci to w kontekście zawodowym, zapraszam Cię do kontaktu. Umów się ze mną na spotkanie i wszelkie informacje znajdziesz poniżej tego nagrania.